Cześć. To giereczka 123, dzisiaj tak dla odmiany. Trudne sprawy. Nie, dobra, bo ja już od tego samego... Nie, Jezu. O, cóż, już od tego... Po tym odcinku będę musiał wybić kartę, ale też mniejsza. Trudne sprawy.
Tarnów. Tutaj do miejscowego pierwszego liceum ogólnokształcącego uczęszcza Angela. Dziewczyna
Aha, czyli są jeszcze jakieś inne liceum, oprócz tych, które kształcą ludzi, są jeszcze te, które, nie wiem, ich bardziej ogłupiają, ośmieszają, coś w tym stylu? Nie wiedziałem, poszukam takiego.
jest w klasie maturalnej. Dotychczas była sumienną i pracowitą uczennicą. Nie sprawiała żadnych kłopotów wychowawczych. Ostatnio
Do czasu.
nauczyciele zauważyli jednak, że z zachowaniem Angeli zaczyna się dziać coś złego.
Ostatnio Angela zaczęła się pojawiać w szkole bez identyfikatora.
Ała,
Bardzo mnie to zaniepokoiło.
ała.
To niedopuszczalne, żeby w elitarnym pierwszym LO chodzić bez identyfikatora. Wiem też z różnych źródeł, że siada na parapetach, czym łamie statut szkoły. To skandal.
Buńczuczna Angela
Że co? Ile ona ma lat? Że jest taka dorosła, że na parapetach siada. Ło! Mandat jej za to wlepić. Za to, że bez identyfikatora chodzi po szkole. Jezus! Co za szkoła? Dobra, oglądamy dalej.
miała kiedyś przyjaciółki, które ostatnio się od niej odwróciły. Uważają, że przyczyną jest nagła zmiana zachowania dziewczyny.
Kiedyś Angelika to była naprawdę fajna dziewczyna, zawsze uczynna, pomocna, no i tak dalej.
Tak, odwrócił się od niej plecami.
Ale ostatnio
<laughs> No pomocna, na przykład robiła mi zadanie z chemii, czy tam dalej, jak ją przycisnęliśmy z koleżankami w kiblu. No i tak dalej, no wiesz, robiła całą służącą, pracowała, myła, ja tylko leżałam sobie, no kurde, no była fajna.
ja wiedziałam już, przeczuwałam, że coś się dzieje z nią niedobrego.
Ty zawsze coś przeczuwasz.
Ale wiecie co? Największy szok to przeżyłam z identyfikatorem. Nie nosiła go, a my wszyscy nosiliśmy. Zawsze nosiliśmy. Ja wiedziałam, że coś się dzieje złego. Myślałam, że to już koniec, koniec z naszą przyjaźnią. Ale nie, to był dopiero początek.
Mimo wielu upomnień od nauczycieli,
Ja pierdzielę, ej kobieto, jak ty dopiero w tym momencie się skapnęłaś, że ona nie ma tego identyfikatora. To ile ty masz IQ?
Angela kolejnego dnia ponownie przychodzi do szkoły bez identyfikatora. Pedagodzy są bardzo poirytowani zachowaniem dziewczyny.
Ponownie? Ponownie cię mogę film na YouTubie.
Dodatkowo Angela spóźnia się na ważną lekcję języka polskiego
Patrzcie. Zatrzymuję. Siup. I ponawiam. Siup.
o Cyprianie Kamilu Norwidzie.
Widzicie? Jakby coś, to przepraszam za szumę.
Ale zapiszemy sobie jeszcze raz. Angela, słuchaj, znowu się spóźniłaś.
Nie, nie znowu.
Proszę podejść tutaj do mnie.
Która jest godzina?
8:00.
Nie. Jest 8:02. O której zaczyna się lekcja?
O kurde, 2 minuty spóźnienia na lekcję.
O której się zaczyna lekcja?
O 8:00.
No właśnie, czyli masz 2 minuty spóźnienia. No, jak zwykle niestety muszę dodać.
Niestety na moim zegarku jest 8:00.
To zegarek ci źle chodzi, proszę sobie przestawić. Jaki jest powód twojego spóźnienia kolosalnego?
Ponieważ musiałam wyspać się, żeby teraz świeżo myśleć.
No oczywiście, jak zwykle wymyślasz, jakieś konfabulujesz, jakieś historie, snuj dalej, ale z tego
Po pierwsze, nie wiem, co oznacza
Co to
nic nie wynika.
to słowo.
znaczy słowo konfabulujesz?
To jest droga, która prowadzi donikąd. Na
Policja! Konfabulujesz. Wy, ty, wy. Co znaczy? Okej. To widzimy, że... A, dobra. A, nie no, ogółem super, zalogowało nas na jakąś random stronkę. Stronka, aha, zmyślanie, koloryzowanie na jakiś temat. No to już rozumiemy, idziemy dalej oglądać.
Przerwie sobie sprawdzisz w słowniku.
A i ja również rozumiem, że troszkę późno to mówię, ale radziłbym, żebym wam założyć jakiś kombinezon antyrakowy, ogółem wziął sobie pigułki na
Proszę teraz usiąść na miejsce.
Nie rozumiem, dlaczego wszyscy się mnie czepiają.
zasypianie, żeby łatwiej wam było umierać przy tym.
Przecież spóźniłam się dopiero 15 minut. Nie będę chodziła też w identyfikatorze, bo wyglądam jak pospolita wieśniara.
Halo, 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 halo. Tu są jakieś niedomówienia, tak? Cofnijmy to.
Proszę teraz usiąść na miejsce.
Cofnijmy to.
8:02. O której zaczyna się lekcja?
8:02, tak?
O której się zaczyna?
Spóźnił... Jest 8:02.
Identyfikatorze, bo wyglądam jak Nie rozumiem, dlaczego wszyscy się mnie czepiają.
O, 8...
Przecież spóźniłam się dopiero 15 minut. Nie będę
15... Ej, tu są jakieś niedociągnięcia. Halo, Polsat. No, kurczę. Najpierw mówią, że 2 minuty, teraz, że 15, potem powiedzą, że co, 30? No i robią ludziom wadę z mózgu. Nie polecam.
chodziła też w
Jej zachowanie.
Oj.
Wyglądam jak pospolita wieśniara.
Bo tak wyglądasz. Przepraszam. Trudne sprawy.
Również koleżanki zbuntowanej Angeli niepokoi jej zachowanie. Zatroskane dziewczyny postanawiają z nią porozmawiać, ale Angela jedynie kłóci się i nie przyjmuje do swojej świadomości krytycznych uwag koleżanek.
No faktycznie zatroskane.
Oburzone dziewczyny postanawiają dać Angeli spokój.
Ej, nie no, jak tak wygląda oburzenie z uśmiechem na twarzy, no to ogółem wiem od dzisiaj, jak się oburzać.
Angela znowu siedzi na oknie. Znowu nie ćwiczy. I nie przebrała butów. 2 minuty się spóźniła ostatnio na lekcję. A identyfikator gdzie? Przepraszam bardzo, gdzie ma identyfikator? Nie, mi się to po prostu w głowie nie mieści. Codziennie zadaję sobie to pytanie, co się z tą dziewczyną dzieje? I nie może mi po prostu...
No nie ma identyfikatora, ja nawet tego wymówić nie umiem.
Nie może mi to wyjść z głowy. No po prostu nie powinnyśmy się nią przejmować. Nie pasuje do nas, możemy ją ignorować. Nie, ja myślę, że jej trzeba pomóc po prostu. Ona potrzebuje
Możecie.
Nie musicie.
Chcesz się z nią zadawać?
To ma dwa znaczenia.
Chcesz, żeby uważali, że jesteś taka jak ona? Ja nie chcę, żeby ona spadła. Ja nie chcę, żeby ona spadła na dno. Ona już jest na tym dnie, trzeba ją z niego wydostać.
Co za kłótnie.
Angela to trudny charakter.
Będą się bić. A jednak.
Nie wiem, dlaczego tak się zachowuje.
Te rozmowy zakończyły się fiaskiem.
Nie nosi identyfikatora, spóźnia się na lekcje, deprawuje całą klasę. Próbowaliśmy z nią porozmawiać, ale nic
Kolejne trudne słowo. Deprowywowywuje. Dobra, idziemy na Google. Jak widzimy, pisałem i co? I mi nic nie wyskoczyło. Polsat, proszę nie zmyślać słów. Okej? To jest karalne. Oglądamy dalej ten
z tego nie wyszło. Nie chce nas słuchać.
Nie, dobra, bo to się nudne robi.
Następnego dnia frywolna Angela przychodzi do szkoły w wyzywającym stroju.
Ja przewijam do następnej pani. A jakbyście chcieli, to mogę na 112, będzie przynajmniej śmiesznie, bo może ktoś dupą na kija nawija, albo nie.
Jaskrawe kolory rzucają się wszystkim w oczy. Angela ma też niezgodne ze statutem szkoły 15-centymetrowe obcasy. Strój dziewczyny wzbudza duże zainteresowanie wśród męskiej części społeczności szkolnej.
Kurde, 15-centymetrowe obcasy, Jezu! Kolejna karalna rzecz.
Angela chodzi po szkole roznegliżowana. Tak nie może być, bo wzbudza zainteresowanie chłopaków, którzy zapominają o całym Bożym świecie i nauce. Nie wiem, dlaczego tak się zachowała. Może się coś zamanifestować.
Bo lubi ładnie wyglądać, jak na dziewczynę w takim wieku?
Debiut dziewczyny jest ewidentny.
Naprawdę?
Angela chodzi po szkolnych korytarzach w nieodpowiednim stroju i zupełnie nie reaguje na uwagi innych.
Aż taki duży rak tam panuje?
Na głowie ciągle ma słuchawki. Słucha Jacka Stachurskiego.
Ale gitara. Dobra, ale czy moglibyśmy przejść do meritum? Bo z tego, co póki co wiem na tym filmie, to że ona tam była dobra, grzeczna uczennica, teraz jest luzara i se słucha jakiegoś tam Jacka Janusza. I na razie tyle wiemy, że se nie nosi identyfikatora i że jej koleżanki nie lubią, więc no... Ciężkie zarzuty. Nie, dobra, ja włączę, jeszcze coś będzie działo, was zanudzę.
Teksty Jacka Stachurskiego są bardzo inspirujące. Identyfikuję się z bohaterami piosenek.
Inspirujące. Twój ryj jest inspirujący.
Jestem
Do miejscowego pierwszego liceum ogólnokształcącego uczęszcza Angela.
Proszę Państwa, 1/4 filmu, no trochę więcej niż 1/4 filmu, kurczę, znowu jest ten sam dialog i ta sama wejściówka.
Dziewczyna jest w klasie maturalnej. Dotychczas była sumienną i pracowitą uczennicą. Ostatnio zachowanie dziewczyny uległo jednak zmianie.
Czy Polsat nie miało pomysłu na wejście, wyjście i nagranie kolejnej sceny, że musieli powtarzać pierwszą?
Spóźnia się na lekcje, chodzi bez identyfikatora, ubiera się wyzywająco. Nie skutkują uwagi nauczycieli i koleżanek z klasy.
Czy to jest aż takie trudne?
Angela udaje się na lekcję przysposobienia obronnego, na której odbędzie się zaplanowany 2 tygodnie wcześniej sprawdzian.
Mogę napisać, żebyście chcieli z kamery, by było śmieszne.
W powietrzu wiszą kolejne kłopoty.
Wow.
Dzień dobry, panna się spóźniłaś na sprawdzian.
Ty, jak to w powietrzu?
Proszę bardzo, Angelina, siadaj.
Panu nic nie wisi. No, ona się po głowie drapie, to może tam nad nią coś wisi, smyrają po głowie, a nigdzie nic nie wisi.
Łapkę. Długopis masz? Proszę wyjąć długopis, karteczka jest dzisiaj ode mnie.
Z tego co widzę, to nic nie wisi, no. Proszę nie kłamać.
Dzielimy klasę na grupy. Pierwsza, druga, pierwsza, druga, pierwsza, druga. Wszystko jasne?
Pierwsza, druga, pierwsza, druga. Fajnie, że umiesz liczyć, ale liczy się 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Pierwsza, druga, tak?
Jak coś.
Dobrze.
To grupa pierwsza, pytanie pierwsze.
Grupa pierwsza, pytanie pierwsze. No, kurde.
Wymień,
Jezu, ona tak się...
jaką bronią posługiwał
To jest to takie spojrzenie. Kurczę. Policja.
pierwsze. Wymień,
Ona się teraz tak na niego patrzy i pewnie ma w głowie, co ja tu w ogóle robię? Co za cringe. Dobra, oglądamy dalej, bo jest już 10 minut odcinka, mogę już kończyć.
jaką bronią posługiwał się
Jest, dobra. A, to jeszcze troszkę, ale to niedługo. Szybko 10 minut odcinka, żeby mieć łapki, bo to jest teraz fajne.
Hitler podczas wojny,
Przepraszam, podczas tego.
atakując Londyn?
A. Wojna i Londyn. Nie tutaj się tak.
Narysuj schemat rakiety V2.
V2?
Grupa druga.
V2 to jest tak mapa.
Wyjaśnij, z czego składa się pies ogólnowojskowy.
Co się... Jaki pies ogólnowojskowy? Co jest? Pies ogólnowojskowy. Pewnie miałem to wszystko razem napisać, ale mniejsza. Pijak złapał nad morzem złotą rybkę i ona obiecała mu spełnić jego trzy życzenia. W zamian za wolność. Pierwsze życzenie: niech woda w rzekach zmieni się w wino. Pijak podbiega do pływającej do morza rzeczki i próbuje rzeczywiście świetne wino. To niech cała woda w morzach zamieni się w wódkę. Próbuje wody z morza, świetna wódka. Facet ma jeszcze trzecie życzenie. Myśli, myśli, myśli. Nic mu nie przychodzi do głowy. W końcu mówi: no złota rybko, jeszcze pół litra i jesteśmy kwita. No coś nieśmieszne. To jeszcze raz. Bako, co robicie, jak macie wolny czas? Siedzę i dumiem. A jak nie macie czasu? To ino siedzę. No. Dobra. Jeśli chcecie drugi odcinek tego czegoś, nie można tego nazwać serialem, to jest po prostu cringe, więc to dajcie te dwie łapeczki w górę, będę naprawdę bardzo wdzięczny i będzie druga część z tego czegoś. Ja sobie to zaraz nagram, a jak coś, to nie wrzucę. Kurczę i papatki!